Cześć, witajcie z budowy B W czterdzieści cztery. Czas na kolejny etap w budowie domu, robienie instalacji elektrycznej. Temat wydaje się dość prosty, ciekawy, a zarazem odrobinkę trudny. Ja postanowiłem zrobić to we własnym zakresie i hmm, opowiem wam troszkę o tym, jak to mniej więcej u nas wyglądało. Na dzień dobry. Trzeba było sobie wyznaczyć, gdzie będziemy mieli gniazdka, wyłączniki i tego typu rzeczy. Poznaczyć sobie poziomy, jak wysoko będzie to nad posadzką. Powiercić otwory koronką. Dobra wiertarka. Można działać. W takim chusteczku dość fajnie się wierci. A jak już macie ładnie powiercone, no przydałoby się to odkurzyć, przygotować sobie puszki, najlepiej takie łączeniowe, jak będziecie mieli ramki. Wybijacie otwory tam, gdzie potrzebujecie coś przepuścić. Tu akurat będzie tak, że będzie gniazdko, gniazdko, internet i telewizja. Tu w środku będą rurki, pójdą po ziemi i na strych. A prąd pójdzie, żeby nie pogrubiać ściany tynkiem, prąd pójdzie tutaj w rurce też po ziemi. Pod oknem i będzie łączył się z kolejnymi z kolejnymi gniazdkami. Szczelnie. Dzisiaj będę osadzał kolejne puszki. Po kolei, po kolei. Tu już jakieś pierwsze, pierwsze próby za sobą miałem. No, przed wykonaniem całej instalacji to warto sobie zrobić wszystkie ścianki, żeby wiedzieć, żeby móc sobie wypuścić już kable w odpowiednie miejsce i zaznaczyć puszkami. Ja zrobię to tak, żeby wiedzieć, gdzie te kable mają wyjść, ile je później wypuścić, jak one będą ze strychu, ze strychu schodzić. O, tutaj jest pracownia, tutaj tego będzie dość sporo. Co parę metrów pojedyncze gniazdka, bo tyle wystarczy. Tu będzie jakiś internet, gniazdko. No, ta obsługa całych świateł. To będzie pralnia, więc tam osobne, osobne gniazdka na pralkę, suszarkę.
Bliźniacze pokoje. Tutaj też tego wyszło, to jest sporo. Tu też będą chowane w rurkach instalacje medialne. O, tak to nazwijmy. I dookoła, dookoła, dookoła. To jeszcze nie zrobione, a tu już jest zrobione. I powiem wam, że nawet dość dobrze się to trzyma. Dla całej zabawy przydaje się laser, żeby sobie to powyznaczać poziomy. No i nawet dość tak to równo wyszło. W środku puszki, w środku puszki. No, tutaj nie pokazujemy. Tutaj było, wyszło. Tutaj będą zakuwane, zakuwane kable, żeby też nie pogrubiać ściany. I później internet i telewizja pójdą na górę, na strych i tam będą się łączyć z teleskrzynką. No powiem wam, zabawa jest przednia. A osadzenie puszek na początku, ja mówię, jest może troszkę trudne, ale jak nabierzecie wprawę, to kolejne lecą. Ok. Tynkarze powiedzieli, żeby około centymetra wypuścić puszki, więc tak robimy. Tego tynku będzie więcej, puszka będzie odrobinę głębiej, więc wszystko będzie tak jak, tak jak powinno. No. Osadziłem sześćdziesiąt puszek, zostało mi może jeszcze dziewięćdziesiąt. Jedziemy mieszać zaprawę i jedziemy z koksem. Jak będę układał kable, może też wrzucę jakiś filmik. Dupa.